No i siema znowu, witamy tym razem podróż Kair. Nie krzycz, kawy dziś jeszcze nie piła. Jesteśmy w drodze od 6 godzin w autokarze. Śpi się tragicznie, ale się spało. Jest przerwa na toaletę, jesteśmy gdzieś tam na jakiejś stacji paliw. Mam troszkę przerwy. I niedługo będziemy w Kairze. Jechaliśmy pod eskortą policji przez pustynię, w konwoju około 20 autokarów. Dla bezpieczeństwa, bo mogą być jacyś piraci, czy jakieś tam dzicy Beduini. Ale widoczki są niesamowite. Tam w tle widać kanał Sueski, ale jeszcze nie sam przesmyk. Nie da rady tego zobaczyć, bo będziemy pod nim przejeżdżać. I góry z tyłu. Wchodzimy do muzeum w Kairze, ale ludzi tu jest jak mrówków. Egipcjanie wierzyli, że jeżeli będziesz brał ze sobą do życia wiecznego wszystkie swoje luksusy, to będziesz tam miał dobrze. Oczywiście to nie jest autentyczny, on ma z jakieś 4 metry długości. Także wydaje mi się, że to jest po prostu jeden z zewnętrznych warstw sarkofagu. Oni byli chowani w coraz to mniejszych i mniejszych i mniejszych.
Wrzucam zdjęcia, byście mogli sobie obejrzeć.
Cedar wood. She was the boss, the sister and the wife of the Pharaoh Amenhotep I. She died when she was so young. Look at her face, very beautiful face, like a lip. Look at her eyes and eyebrows made of glass. Has a beautiful wig, hold in her hand is the lotus flower. The lotus flower is the symbol of the love, the symbol of the reborn of the sun. But ancient Egyptian wasn't high profile. Ancient Egyptian were poor people, but they made like Russian doll set. They put the mummy inside the first sarcophagus. The first one was the sarcophagus inside the second, inside the third. At the end, the sarcophagus is very huge, but the mummy is very small. Why they did that? To protect the mummy from the hands of the thief. Look how it was carved.
Matruşka demişler.
The sarcophagus. And these are the original flowers found in sarcophagus.
Anneyi, babayı, aileyi böyle iç içe iç içe matruşka şeklinde. Onun bozulmanın sebebi buymuş.
Some of her plates, some of her clothes made of linen, some of her jars, and these statues, 365, their name Shabti, they were the servant. For each day of the year, she had one servant. So the queen and the pharaoh will not work never in the second life. And when we studied the detail, we found each servant has his name above. So everyone, every day, one person. Okay? This one. Lady is so beautiful. Okay? 50 BC. Okay. Parents of the king Tutankhamun, their name Suya and Yuya, carved from one single piece monolith of limestone. It was the only time in all the history of Egypt that we found the statue of the woman higher than the man. He wasn't any man, he was the pharaoh. But he loved this woman so much. For her
Teraz oglądamy skarby dziadków króla Tutenchamona. Wszystko to, co oglądamy dookoła, było znalezione w sarkofagu.
Chairs used by them when they were children, made of wood covered with gold. This amazing chair, it was the gift from their daughters. And the head of the woman is the face of their daughters. Face of the two mummies. After 1 minute, we are going to see their mummies. The mask on the right side found over the face of the husband, over the mummy of the husband. This one found over the mummy of his wife. After 1 minute, you are going to see the two preserved mummies of them, okay? Made of cartonnage covered with gold.
To są maski dziadków Tutenchamona. Wow, wow, wow.
Okay, this okay, always in gold, okay?
Pudełka na biżuterię.
My friend, as I told you, the first life, the same it will be as the second life. And in the second life, I want to eat, I want to drink, I want to perfume. Inside this fantastic jars made of alabaster, we found the essence, we found the perfume. And
A tutaj w tych słoiczkach w grobowcach były odnalezione olejki, perfumy.
the Egypt when they open, the smell of the essence is still very strong one. Okay? And look carefully, please,
I gdy archeolodzy odnaleźli to,
why? The sculpture was very smart one.
to jeszcze pachniało wszystko.
He used stone hammers to work the stone with stone.
To jest odnalezione
He succeeded
na początku XX wieku.
the handle with the jar without damage.
To na przykład w tym jest perfum. Niesamowite.
And the hair,
Dziadek króla Tutenchamona.
you can see his eyes, you can see his hands, his nails. If you go closer to the face of the woman, you can see her teeth, you see her eyes, from the side of her neck, you can see the bone.
Niesamowite. To jest mumia babci króla Tutenchamona. Jak się dopcham, to zrobię zdjęcie.
А от чего он умер?
Pokaż. A, ma dziury w uszach, kolczyki nosili. A tu sarkofagi, w których były włożone te trumny, które wcześniej widzieliśmy. I tu kolejne. Oni robili to po to, żeby żadni złodzieje, piraci nie włamywali się do sarkofagów. A tu są tak zwane słoiki kanopi, które służyły do przechowywania po śmierci zabalsamowanych wnętrzności. Płuca, żołądek, jelita oraz wątroba.
Face of the person made of lime wood, and most of them made the figure, made the portrait when he was in life.
No to Marta dobrze powiedziała. Tu jest Giza, a za nami jest Kair. Nil rozgranicza te dwa miasta. Zaraz zobaczycie fajną ciekawostkę. Czekajcie, niech przejedziemy. O, sorry, sorry. Sorry, sorry. Tutaj, w tym penthouse'ie, na dwóch ostatnich piętrach, to są piętra Mohameda Salah, piłkarza z Liverpoolu. <laughs> Wygląda jak dżungla pośrodku betonowej dżungli. To za nami. Nil stanowi 10% wielkości Egiptu. Zasila wodę Gizę i Kair. Woda jest zielona, ale jest czysta. Piją ją normalnie wszyscy i nikt nie choruje. Oczywiście jakoś...
O, a tam jest najwyższy budynek, nie? To pokazywałeś?
Nie. Za mną jest budynek tutaj, widać o tam. Się nazywa Kwiat Lotosu. Został zrobiony przez pierwszego prezydenta Egiptu i z czubka tego budynku widać piramidy w Gizie.
Также набирайте, что вы хотите, только магазин кольцо, а потом после ресторана,
Wjeżdżamy do Gizy, a wszędzie jest taki burdel i taki syf, <clears throat> że to
Ale wszyscy tylko, bo piramidy, piramidy, no nie?
это сразу, уважаемые, это чудо света, это планета звезд, три пирамиды и сфинкс, и потом это смотрим сфинкс,
Ale co otacza je, to jest masakra.
jest po prostu, widać, że tu jest bieda i syf wszędzie.
который без носа, самое главное. Сейчас это другой гид на английском языке.
Time here to write the name of the king or the queen, and we can write two names in hieroglyphic alphabet like this way inside the cartouche. We have something for family like 6 names, 5 names, 8 names, something with colors like this and with just the black and with phosphor to glow on them. We have here also the tree of life. This one. We have here the father, the mother, and 3 children, and also we have 5 birds. Okay, as I said, we are here in the magic room. All of them with phosphor to glow in dark and change. For example, here the King Tut in the honeymoon, like outside was doing magic, the tree of life. We have here the paradise, the Last Supper, and the Mihrab. We have here also the first love story in ancient time. We have here the King Tutankhamun and his wife Ankhesenamun. She gave him lotus flower, symbol of love between them. If he touched it with his left hand, he means he loved her, like here. But if he touched it with his right hand, he means he doesn't love her. Can you guess why the left hand means love?
Because of heart is at the left.
And now for the magic, white one and the black one. Difference between them, the white change, like 2 in 1, the black one, it just glow. Okay, can you focus in this two? I did not can. See here, the tree of life change to God's basket, it bring happiness. The first love story change to another picture.
Yeah.
Here, the first love story and the Last Judgment Day, two of them change to another picture.
Byliśmy w sumie zmuszeni przyjechać tutaj w powozie z koniem. Z tego tytułu, że nie pozwalają tutaj dojść. To jest takie miejsce, gdzie jest bardzo fajny widok. Nie jestem zbytnio za tym, żeby korzystać z usług koni czy wielbłądów, ale za niewielką opłatą przyjechaliśmy bezpiecznie w to miejsce. Piramida Cheopsa, piramida Kufu, czy jakoś tak. Zaraz to sprawdzę. Trzecia. A tamte trzy piramidki co są? To są piramidy królowej. Dobra, nie będę w sumie gadał, tylko chcę to ponagrywać, uwiecznić sam dla siebie też. Jakieś fajne ujęcie wam powrzucać. Każdy fenomen tych trzech piramid zna, więc nie ma sensu się rozwodzić. Idziemy sobie podejść do piramidki. To jest piramida Cheopsa. Też kolejna szybka ciekawostka. W Egipcie zostało odkrytych 122 piramidy. No, sorry. <laughs> Zachowanych co najmniej w tym stopniu jest około 22 piramid, chyba z tego co dobrze pamiętam. To też jest, Marta, to też jest piramida, ale zobacz, jak są ściany proste. Tylko że to... Nie wiem, co to jest, ale to nie jest jakoś opisane na mapie. Ale wydaje mi się, że to są po prostu pozostałości budynków gospodarczych do warzenia piwa czy czegoś tam. Zobaczymy. Jeszcze mam 10 minut tutaj. Chcę wbić się w jak największą ilość miejsc. Bo drugi raz tu nie przyjadę.
Dobra, Sfinks. Łapy z wapiennych cegieł, a cała głowa i tułów
Tu jeszcze tak jakby ogon jest, tylnie łapy.
i kawałek. Tak, ale to jest zrobione już z cegły, to widać. Tak jest obłożone, ale całość jest zrobiona z jednego gigantycznego bloku wapiennego.
Ale proszę cię, uważaj na siebie i nie pozwól nikomu sobie kciuki wcisnąć.
Sfinks i dwie piramidki Cheopsa i jego syna.
No tam jest trzecia.
Tam dalej jest trzecia, do niej nie doszliśmy. Tego się nie da tak obejść w pół godziny w zasadzie. A tam, w tej otchłani, to już jest Sahara. Dostępne terytorium tylko dla Beduinów. <laughs> Albo ludzi bardzo wtajemniczonych. Dobra, to była nasza ostatnia przygoda, ale jeszcze parę rzeczy wam później opowiem. Pa, pa! Jesteśmy już w autokarze. Jeszcze tylko czeka nas wyprawa do sklepu z perfumami. Nie idę. Jej! I wtedy od razu do hotelu. Także no naprawdę dużo zobaczyliśmy dzisiaj. Powiem szczerze, że no, podobają mi się piramidy, ale nie zrobiły na mnie takiego wrażenia, jakiego myślałem, że na mnie zrobią. Fajnie jest zobaczyć je na żywo i zobaczyć Sfinksa.
To by to bardziej sarkofagi, nie?
No w muzeum jak byliśmy w takim miejscu, gdzie nie wolno robić zdjęć w ogóle i gonią.
Tutanchamona.
Ludzie robili zdjęcia, ale ja nie chciałem to uszanować.
Ale zaraz gonili.
Zaraz gonili. Była maska Tutanchamona zrobiona z 11-kilogramowego złota w jednym elemencie i jeden z sarkofagów, w którym
Nie, dwa były.
tak, ale był jeden z sarkofagów, w którym był przechowywany, był z drewna i był, no powiedzmy, otoczony złotem, tak, no nie, wykładany złotem.
Nie wszystkie są układane złotem.
I był jeszcze jeden duży sarkofag w pełni zrobiony ze złota, ważący 111 kilo. Ale ciała Tutanchamona nie ma w muzeum. Tutaj jest w Luksorze, to jest mumii.
Mumii nie ma, bo ona jest w ostatnim, w tym pierwszym, nie? W pierwszym sarkofagu, w tym najmniejszym, mumia jest tam, nie da się jej wyciągnąć, bo jest delikatna, bo podobno mumifikacja nie poszła po ich myśli i nie da się go wyciągnąć stamtąd, bo by się połamał cały.
Tak, w tej pierwszej trumience. No. Jak wyciągali z niego, nie, oni z niego nawet narządów chyba nie wyciągnęli do końca, nie?
Jak narządów nie wyciągnęli?
Wewnętrznych. Wyciągali z niego też, czy nie?
Przed mumifikacją?
No.
Nie wiem. No musieli.
No. No w każdym razie jest coś tam zjebali i można go sobie zobaczyć w muzeum w Luxor.
Coś poszło nie tak.
To jest, no tak powiedzmy, w połowie drogi pomiędzy Kairem a Sharm El-Sheikh. Ale mega, mega, mega lekcja historii. Fajnych parę takich faktów dowiedzieliśmy się na temat jego życia z jego żoną. On w ogóle miał 18 lat i już był martwy, <laughs> także za długo się władzą nie pocieszył, ale się hajtnął ze swoją przyrodnią siostrą w wieku 13 lat.
Przyrodnią siostrą.
Oni kiedyś wierzyli, że miksowanie królewskiej krwi dobrze wpływa na geny, bo wierzyli, no tak,
No właśnie nie chcieli mieszać krwi, chcieli mieć tą typowo królewską krew, dlatego nie chodzili i nie szukali jakichś tam innych na boku, tylko się między sobą żenili.
królewską, bo wierzyli, że są od bogów. No, dobra, dokończył ten wywód, a zakończę ten filmik <clears throat> tym, że zobaczycie sobie teraz fajne zdjęcia, na które <laughs> daliśmy się naciągnąć. Dobra, papa, dzięki i do następnego.